Cześć, z tej strony Kori Loli, a dzisiaj będziemy nagrywać taki trochę nietypowy odcinek, bo dzisiaj będę rozdawać zwierzaki. Mam tutaj trochę tych kotów na saniach, że tak powiem. One się chyba tak nazywają. I ja wszystkie zamierzam rozdać. Też pod odcinkiem będzie konkurs na zdobycie właśnie kilku z nich. Więc zalajkujcie najlepiej filmik, to będziecie mieli szansę na wygranie. Dobra, ja bym je sprzedawał bardzo tanio. Na razie możemy zacząć od jednego gema. I no. Tak właśnie będziemy rozdawać zwierzaki. Zobaczymy, czy ktoś się skapnie. O, już ktoś kupił. Ewy Q H J F U. Nie znam w ogóle. Dobra. Już ludzie zaczynają kupywać. Mogę teraz w sumie zmienić cenę na 1000. Bo to też nie jest droga cena. Myślę, że to jest bardzo dobre dla nich. Tak z okazji świąt postanowiłem trochę porozdawać tych petów. Bo nie... Znaczy no. Bo akurat tak mam sporo ich. A i tak myślę, że w miarę szybko bym był w stanie je zdobyć. Więc trochę porozdajemy. Pod właśnie odcinkiem będzie konkurs. Pierwsze miejsce myślę, że dostanie 15 tych właśnie z saniami zwierzaków. Drugie miejsce dostanie 10 powiedzmy zwierzaków, a trzecie 5. Myślę, że to jest uczciwe. Możecie napisać pod komentarzem, w komentarzach właściwie, dlaczego chcecie te pety. I właśnie później będę rozdawać zwierzaki. Musicie napisać, dlaczego chcecie te pety. Polajkujcie, zasubskrybujcie filmik. Znaczy polajkujcie filmik i zasubskrybujcie tutaj mój kanał. I właśnie napiszcie swój nick jeszcze w komentarzach, tak żebym mógł się z wami skontaktować w razie co. Jakoś. <clears throat> <clears throat> Wszyscy kupują, widzę. Bardzo szybko wszystko jest wykupywane. Niekiedy coś mi się blokuje i nie mogę sprzedać. Trochę się osób zebrało tutaj przed moim straganem, nie wiem, jak to powiedzieć do końca. Ale już widzę, że się ludzie rozchodzą powoli. Już trójka tylko została. <clears throat> A teraz w sumie po jednego możemy kilka posprzedawać. I myślę, że możemy jednego Candy Cane Unicorna po jeden gem też sprzedać. Bo nie przeszkadza mi to. Ajajaj, ktoś nas tradował. A my nie potrzebujemy trade'ów. Dobra. I już prawie, że w ogóle nie mam. Możecie napisać w komentarzach, jak tam. Czy lubicie święta i zimę w ogóle. <clears throat> I możecie jeszcze napisać, jakiego macie w Pet Simulatorze. Jaki jest wasz najlepszy pet. Mój na przykład to jest Dark Matter Lucky Pet. Zaraz wam pokażę, jak chcecie. Tylko okej. I nie mamy. Jeszcze tego jednego można sprzedać. Jest to dokładnie mój najlepszy pet. Nie licząc huge petów. To jest ten Lucky Dark Matter. Jeszcze tu jeden Dark Matter Slate Cat i helikopter Dark Matter. Więc no, niezłe mam pety, uważam. Trochę tych hype giftów uzbierałem. Polecam wam zbierać je, bo są bardzo opłacalne, uważam. Możemy spróbować sprzedać hype gifta. Nie wiem, z tego co wiem, to to jest cena hype giftu takiego po 3 biliony. Mogę tak z dwa spróbować sprzedać. <clears throat> Tu właśnie polecam wam też odbierać te właśnie prezenty. Ja już jestem na drugim dniu, jak to nagrywam. Postaram się wam w ten sam dzień jeszcze filmik wrzucić. Ktoś nas próbuje stradować się. Zobaczymy, może potradujemy się chwilę. Zapytamy się za co. A za huge'a to nie. Tu ktoś sprzedaje tanie w miarę te prezenty. Uważam, że za tanio. Chociaż nie wiem, czy ich cena przypadkiem nie spadła ostatnio. Dobra. To by było na tyle. Pamiętajcie o konkursie, który mówiłem w środku gdzieś odcinka. Trzymajcie się do następnych odcinków. No i pa.